Cześć! Tematem dzisiejszego odcinka mega funkcja. Atrybuty. Atrybuty istniały w programie od zawsze. Jeżeli używasz atrybutów, jeżeli Twoja firma tworzy bloki z atrybutami, pracujecie na tym, rzeczywiście rysunki te, dokumentacja taka będzie miała wyższą wartość niż umieszczanie napisów w blokach zwykłym tekstem, opisywanie tabelek zwykłym tekstem i tak dalej. Znaczy to, że Wasza pracownia jest na wyższym stopniu rozwoju w prowadzeniu dokumentacji niż inne firmy. A o co chodzi? Jeżeli stworzycie blok, na przykład zwykły prostokąt, i to będzie nasze biurko, i napiszecie w nim tekst biurko, typ pierwszy, na przykład mamy kilka biurek. Wyglądają identycznie, mają te same rozmiary, ale jedno jest na przykład czerwone, drugie jest zielone. Jeden ma otwór na przeprowadzenie kabli od monitora i tak dalej, od klawiatury, drugi go nie ma. Jeden jest z szufladą, drugi bez. Ale symbolicznie zaznaczamy to w postaci prostokąta, który ma praktycznie identyczne wymiary przecież. W związku z tym, jeżeli stworzycie prostokąt, nazwiemy go biurko i damy w nim napis biurko typ pierwszy, no to teraz przy edycji takiego bloku zmiana tego napisu spowoduje oczywiście uaktualnienie tego napisu we wszystkich wystąpieniach naszego bloku, czyli teraz wszędzie będzie biurko 1. Ale przecież my chcemy mieć biurko typ pierwszy, biurko typ drugi i biurko typ trzeci. Można stworzyć osobne bloki. Oczywiście super rozwiązanie. Natomiast zwróćcie uwagę, że napis w kocie wysokościowej na przykład na przekroju, no to jest jeden blok, tak? Jest to strzałka z jakimś opisem, w związku z tym tych kot wysokościowych mamy na rysunku z 50, no to przecież nie będziemy tworzyli 50 bloków, tylko po to, żeby w każdym wpisać inny tekst. W takim razie ktoś powie, no to ja w ogóle nie robię bloków, tylko narysuję normalną strzałkę i normalnym tekstem wpiszę coś. Zgadza się. Tyle tylko, że za każdym razem musimy pamiętać, że mamy strzałkę, mamy jakiś odnośnik, mamy jakiś tekst, czyli mamy kilka różnych obiektów, które musimy kopiować. Można to zrobić oczywiście za pomocą grupy. I każdą grupę takich właśnie obiektów kopiować, wchodzić w edycję tej grupy i tak dalej. Ale po to właśnie, aby to wszystko było profesjonalne, a na dodatek miało jeszcze fajniejsze zastosowanie, stworzono atrybuty.
Czyli wracając do meritum, do początkowego przykładu, wystarczy, że narysujecie nasze biurko, naszą kotę wysokościową i inny taki element, powtarzalny, ale za każdym razem chcecie mieć inny tekst. To wystarczy stworzyć blok. Natomiast zanim to zrobimy, nie wpisujcie nazwy zwykłym tekstem, tylko rozwińcie kartę blok i użyjmy pierwszej z brzegu ikony, takiej metki jak na walizce na wakacje. Zdefiniuj atrybut. I po kliknięciu takiej ikony otwiera się okno dialogowe, definicja atrybutu i tu właśnie wpiszmy te teksty. Czyli etykieta to nasze będzie biurko 1 na przykład, biurko typ pierwszy, następnie monit to są wszystkie teksty, monity to są wszystkie teksty, które program wyświetla nam w linii poleceń, za pomocą których chce się z nami skomunikować. Kliknij to, podaj tamto, wpisz wartość, zrób coś. To są monity. W związku z tym my tutaj również możemy wpisać swój dowolny monit. Na przykład podaj typ biurka. I domyślnie można wprowadzić wartość, na przykład biurko typ pierwszy, czy po prostu jedynkę i tak dalej. Może jedynkę nie, dlatego że to będzie powiedzmy numer komuś się skojarzy. Typ A, typ B czy typ pierwszy. I to wszystko. Reszta to są ustawienia, czcionki, wyrównanie do lewej do prawej, wysokość tekstu, obrócenie tekstu. O wszystkich trybach, które pojawią Wam się obok, zaraz opowiem. Po kliknięciu OK pojawia się po prostu tekst biurko 1, biurko typ pierwszy. I dopiero z takiego elementu, czyli z naszego prostokąta plus takiego właśnie jednego atrybutu robimy zwykły blok, tak? Klikamy B i spacja i tutaj nazwiemy sobie na przykład biurko, po prostu biurko. Po kliknięciu punktu bazowego, po wybieraniu tych obiektów i zatwierdzeniu OK, program automatycznie, jak zauważycie, otwiera okno dialogowe właśnie z tym naszym napisem. Podaj typ biurka. Typ pierwszy. OK. I kiedy będziecie wstawiali teraz blok ikonką wstaw, nasze biurko oczywiście, klikam OK, wstawiam jedno biurko koło drugiego i znowu otrzymuję to samo pole edycyjne. Podaj typ biurka. I teraz mogę wpisać biurko typ 2. Czyli jak widzimy, super sprawa, bo od razu po wstawieniu bloku mamy o czymś informację. Podaj typ biurka, podaj kolor, podaj wagę, podaj cenę i tak dalej. My możemy wpisać sobie nieskończoną ilość takich atrybutów w bloku. Zauważmy, że dany element może mieć różne atrybuty. Na przykład śrubka może mieć gwint lewo bądź prawostronny, może mieć średnicę gwintu, może być materiał, z czego jest zrobiony i tak dalej. Może wagę mieć wpisaną, numer katalogowy.
To samo będzie z naszym biurkiem, krzesłem czy drzwiami. Możemy wpisać rozmiar, możemy wpisać producenta, możemy wpisać lewe czy prawe. Możemy wpisać jakieś oznaczenia, tak? Z zamkiem automatycznym, bez zamka automatycznego. Dowolne atrybuty możemy tutaj wpisać i za każdym razem, kiedy będziemy wstawiali takie drzwi, takie biurko, taką śrubkę, program będzie wpisywał te informacje, które mu tam zadamy w tym polu edycyjnym. Ale o wiele fajniejsze jest to rozwiązanie, niż wpisywać to wszystko zwykłym tekstem. Możemy mieć te same drzwi wizualnie, ale inne właściwości. Możemy nadać kolor, producenta innego, inną wagę i tak dalej. Dodatkowo takie atrybuty program potrafi wyciągnąć w postaci tabelarycznej do CAD-a bądź do Excela. Wystarczy, że użyjecie w zakładce na górze w menu opis, użyjecie ikony wyodrębniania danych, czyli Data Extraction. I tu w takim kreatorze właśnie, ośmiokrokowym takim kreatorze, kiedy go przeklikacie, program się tam będzie po kolei pytał, z jakich obiektów chcecie zrobić zestawienie, jakie one mają atrybuty i na końcu zostanie Wam stworzona tabela w CADzie i w Excelu. Wszystkich biurek, śrubek, stołów i tak dalej. I te wszystkie atrybuty, które tutaj właśnie wpisaliście, mogą być użyte w tej właśnie tabeli. Wszystko zależy od tego, czy sobie zaznaczycie tam parafki, czy nie. Więc automatycznie można robić zestawienia tych wszystkich atrybutów, że jedno biurko jest takie, drugie inne, ile mamy typów takich biurek, program to zliczy, zsumuje i tak dalej. Fantastyczna funkcja, czyli w menu opis Data Extraction, czyli wyodrębnianie danych. Ale powróćmy jeszcze na moment do samego tworzenia atrybutu. Kiedy rozwinę menu narzędzia główne i na karcie blok pierwszą, tak jak wspomniałem, ikonę zdefiniuj atrybut, pojawi się okno dialogowe. Tam wpisywaliśmy etykietę, monit i w jakąś domyślną wartość. Oprócz tego po lewej stronie mamy bardzo fajne parafki do zaznaczania tryb. Standardowo zaznaczona jest ikona parafki przy zablokuj położenie. I bardzo fajnie, chodzi o to, że kiedy ja przesunę moje drzwi, moją śrubę, mój stół, to te atrybuty, które wpisałem, mają za nim podążać, czyli zablokować położenie. Natomiast pozostałe parafki są puste. My możemy sobie regulować widocznością różnych elementów na rysunku. Kiedy włączymy parafkę niewidoczny, nasz atrybut będzie niewidoczny na rysunku.
To nie znaczy, że go nie ma. On jest i będzie w zestawieniu, jeżeli chcemy, ale nie chcemy, żeby program wyświetlał mi, w takim razie drukował element, który chcemy umieścić na rysunku. Na przykład cena. Nie chciałbym, żeby przy każdym biurku było napisane 100 zł, 100 zł, 100 zł, 100 zł. Po prostu chcę mieć narysowane biurka, stoły, meble, kwiaty i tak dalej. Urządzam mój pokój, moje mieszkanie, robię aranżację wnętrza, ale ceny nie są specjalnie konieczne na tym etapie pracy. W tabelce owszem, niech one sobie gdzieś tam będą, ale na rysunku zaciemniają rysunek, nie są tutaj konieczne. W związku z tym parafka niewidoczny akurat by tutaj pasowała. Tryb, czyli parafka stały. No jasne, kupując jakiś mebel i wstawiam go do rysunku, no to ja nie mogę sobie określić prywatnie w tej chwili ceny, że nie stać mi na to biurko, w takim razie dam kwotę 50 zł zamiast 100. No niestety nie, no cena jest wymyślona, cena jest ustalona przez producenta danego mebla, w związku z tym ta cena jest stała, ja jej nie mogę sobie tutaj zmieniać, tak? W związku z tym również dałbym parafkę stałe, żeby program się o to nie pytał, podaj cenę. Cena jest przypisana, niech sobie już będzie na stałe wpisana, taką jaką odczytałem z katalogu. Weryfikowalny. Nie polecam zaznaczania tej opcji prywatnie, ponieważ program po przejściu całej tabeli, typ, rodzaj, gwint, materiał i tak dalej, drzwi lewostronne, prawostronne, przejdzie nam przez wszystkie elementy jeszcze raz i spyta się, czy zdecydowanie, czy jesteśmy pewni, że to są lewostronne drzwi, że mają taki materiał, że mają taki gwint, te śruby i będzie przeglądał nam te dane raz bądź dwa razy, czyli weryfikował je. Jeżeli popełniamy błędy, jeżeli chcemy weryfikować oczywiście wprowadzane dane, można to zaznaczyć, natomiast normalnie w codziennej pracy rzeczywiście będzie to kłopotliwe, więc od razu róbmy wszystko dobrze, sami na końcu sprawdźmy nasze dane, ale może nie przy każdym wstawionym po prostu elemencie za każdym razem. Wstępnie ustawiony, no to właśnie kiedy wpiszemy wartość domyślna, już będzie wstępnie ustawiona, wszystko w porządku. Zablokuj położenie, tak jak wspomniałem, parafka myślę, że fajnie, żeby była włączona, ponieważ ona blokuje nam położenie tego atrybutu w stosunku do bloku po prostu, żeby się przesuwała razem z nim. No i ostatnia parafka, wiele linii. Kochani, tabelka rysunkowa, tabliczka, niektórzy z reguły mechanicy mówią tabliczka rysunkowa. Kiedy mamy informację projektował, opracował, firma, data, skala i tak dalej. No to jest fantastyczny pomysł na zrobienie bloku z atrybutami. Czyli właśnie każdy z tych tekstów, jak projektował, opracował, sprawdził, numer, data, skala i tak dalej, to jest osobny atrybut. I potem z tego wszystkiego robimy tabelę z atrybutami, blok z atrybutami I te rzeczy, które właśnie chcemy na stałe, jak na przykład nazwa firmy, adres i tak dalej, to sobie klikniemy parafkę stały. Natomiast wiele linii użyjemy na przykład w polu temat, kiedy mamy napisane rzut parteru, druga linijka, tak, czyli Enter, instalacje elektryczne, Enter, inwentaryzacja na przykład. Chcemy mieć wieloliniowy atrybut, no to ta parafka, wiele linii tutaj się przyda. Czyli na jednym rysunku, na jednej formatce możemy mieć kilka różnych tabelek, tak, jakieś detale, szczegóły, rzut parteru i tak dalej. I w ten sposób prowadzić dokumentację i za każdym razem chcemy, wstawiając taką tabelę, niech program pyta się w postaci tabelarycznej właśnie, w postaci okna dialogowego, kto projektował, kto sprawdził, jaka data, jaka skala. Żebym nie musiał tego wpisywać tekstem, po prostu. W ten sposób, uzupełniając tabelę, odpowiednie pola będą wpadały w odpowiednie miejsca, odpowiednią czcionką, odpowiednio sformatowane. Nie dajemy użytkownikowi możliwości, że on nam poprzesuwa te napisy, zmieni czcionkę, kolor i tak dalej. Po prostu po wstawieniu bloku automatycznie pojawia się okno dialogowe, w którym uzupełniamy pola. Po kliknięciu OK te informacje wpadają w odpowiednie miejsca, tam gdzie ja chciałem, skoro jestem autorem takiej tabeli, takiej koty wysokościowej i tak dalej. Zapoznajcie się, kochani, z atrybutami. To jest wspaniałe rozwiązanie, istniało od zawsze, odkąd powstały programy CAD. I tak jak właśnie wspomniałem na początku, firmy, które używają, osoby, które używają atrybutów, no świadczy to o tym, że są na wyższym jak gdyby stopniu rozwoju w prowadzeniu dokumentacji, ponieważ no, korzystają z fajnych, dedykowanych do tego narzędzi. Za pomocą takich atrybutów wpiszecie sobie na przykład oznaczenie osi, wpiszecie na przykład metki pomieszczeń, tak, czyli numer pomieszczenia, nazwa pomieszczenia, powierzchnia, posadzka i potem wstawiam taką kratkę, czy taki krzyżyk i metka pomieszczenia wstawia się, od razu pyta się, podaj numer pomieszczenia, podaj nazwę, powierzchnię może odczytać automatycznie, kiedy wstawimy pole i wpisujemy tylko rodzaj posadzki i w każdym pomieszczeniu mamy ten sam blok przecież, ale różne teksty, no bo przecież raz jest kuchnia, raz jest łazienka, raz jest korytarz. Różne powierzchnie, różne klepki, różne numery, ale blok jest ten sam. Tak samo wygląda, to jest jeden blok. Niezwykły tekst, niezwykłe kratki linią, tylko blok. I żeby w każdym pomieszczeniu nie nazywało się kuchnia, tylko każde pomieszczenie mogło nazywać się inaczej, mieć właśnie inne wartości.
Musimy to zrobić za pomocą atrybutu, czyli koty wysokościowe, metki pomieszczeń, nazewnictwo elementów, jakieś ceny, inne wartości, waga i tak dalej, ale przede wszystkim tabelka, czyli tabliczka rysunkowa, gdzie mamy temat rysunku, firmę, projektował, opracował, sprawdził, data, skala, numer rysunku. No tutaj to podstawa, jeżeli chodzi o tworzenie atrybutów. No tutaj jest to wymarzone miejsce, aby ich użyć. I ostatnia funkcja, którą koniecznie sprawdźcie, kiedy już dojedziecie do pracy, dojedziecie do biura. Wpiszcie sobie taką komendę att out. Za pomocą tej komendy att out wyrzucimy atrybuty z zadanego obszaru, chociażby z takiej tabelki rysunkowej, do pliku tekstowego. Tutaj mamy niestety do wyboru tylko plik tekstowy, czyli notatnik. Natomiast właśnie funkcja att out wszystkie atrybuty, które stworzyliśmy, wyrzuci nam do notatnika. Czyli funkcja att out wyrzuci nam do pliku tekstowego wszystkie atrybuty, które użyliśmy w tej tabeli. I teraz nie mając CAD-a, nie znając go w ogóle lub po prostu nie otwierając GstarCAD-a, możemy spokojnie, na szybko pozamieniać konkretne wartości tych atrybutów. Numer rysunku, nazwiska, datę, skalę i tak dalej. Natomiast jak je wczytać z powrotem? Jasne, dobrze pomyślałeś. Att in. Zaznaczamy konkretny plik, który sobie nazwaliśmy, na przykład tabela pierwsza, tabela druga i tak dalej. I program uaktualnia te atrybuty, wczytując je do naszego rysunku. Super funkcja. Bardzo często z niej korzystam, kiedy muszę przenumerować na przykład gniazda elektryczne, kiedy muszę zmienić nazwę tabelką, kiedy muszę pozmieniać powierzchnię. Nie muszę tego robić na rysunku, mogę to po prostu spokojnie przy kawie zrobić w pliku tekstowym, a następnie wpisując att in program uaktualni mi wszystkie te wartości. Nie muszę też tego robić ja. Mogę to zrobić ktoś inny, kto odpowiada za edycję tego rysunku, a ja w tym czasie będę mógł zająć się dalej projektowaniem innych rzeczy. Nie muszę zamykać pliku, aby komuś ten plik udostępnić. Wystarczy, że te atrybuty zostaną przez kogoś zmienione, a ja w dowolnej chwili mogę je co chwila wczytywać, uaktualniając wszystkie dane. Bardzo dziękuję, że byłeś z nami dzisiaj również w tym odcinku. Słuchaj kolejnych. Obserwuj nasze strony internetowe, webinary, ponieważ tam będziesz mógł również na żywo zobaczyć, co robimy, co klikamy, zadawać bezpośrednio pytania i do usłyszenia. Daj oczywiście znać, czy podobało się, daj też znać, jakich tematów chciałbyś posłuchać w następnym odcinku. Do usłyszenia.